15 grudnia 1923 roku. To właśnie ten dzień uznawany jest za początek istnienia sportu żużlowego. W gorącej Australii w miejscowości Maitland odbyły się pierwsze zawody motocyklowe polegające na jak najszybszym dojechaniu do mety, poruszając się w lewo. Wydarzenie przyciągnęło mnóstwo ludzi i zaciekawiło ich tą dyscypliną. Wkrótce speedway trafił do Europy, gdzie także zyskiwał miłośników, dzięki czemu startowało coraz więcej potencjalnych żużlowców oraz powstawały nowe kluby żużlowe. To wszystko napędzało istną spiralę rozwojową dla czarnego sportu. W obecnych czasach jednak kondycja światowego żużla nie jest najlepsza. Sport jest coraz droższy, a zainteresowanie szczególnie poza Polską coraz niższe, co zmusza wiele klubów do zakończenia swojej działalności. Wskutek tego liczba perspektywicznych zawodników systematycznie spada. Jeśli nic się nie zmieni, żużel będzie sportem respektowanym wyłącznie w Polsce, natomiast na starym kontynencie i innych rejonach świata po prostu wyginie. Witam na kanale Żużlowe Historie, gdzie przekażę Wam, jak chęć szybkiego zarobku, a także nierozsądne decyzje organizatorów mogą zniszczyć ten sport w ciągu najbliższych kilkudziesięciu lat. Materiał zostanie podzielony na trzy części. W tej zajmę się kwestią problemów w Europie, natomiast druga część zostanie poświęcona problemom w pozostałych częściach świata. Ostatnia będzie przedstawiała potencjalne szanse na to, żeby sport ten odżył oraz powiem o moich spostrzeżeniach w tym temacie. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Polska jest zdecydowanie najbardziej rozwiniętym żużlowo krajem na świecie. Posiadamy łącznie 4 ligi krajowe, a znana na całe środowisko PGE Ekstraliga składa się z drużyn z najlepszymi zawodnikami z różnych zakątków globu. Kluby inwestują miliony złotych w każdy sezon, a żużlowcy zarabiają rekordowo wysokie stawki. Bartosz Zmarzlik deklasuje cykl Grand Prix, mając na koncie już 4 tytuły indywidualnego mistrza świata. Posiadamy także najbardziej perspektywicznych juniorów na globie. Jednak czy zastanawialiście się kiedyś, ilu Polaków tak naprawdę interesuje się żużlem? Tak prezentuje się mapa obiektów żużlowych w Polsce. Jak możemy zauważyć, miasta z klubami żużlowymi leżą zwykle na zachodzie i południu kraju. Północ i wschód Polski wraz ze stolicą prawie w ogóle nie ma styczności z tą dyscypliną i niewiele wskazuje na to, żeby coś w tej kwestii miało się zmienić. W dodatku, jeśli spojrzymy na liczbę mieszkańców miast z najbardziej utytułowanymi klubami, są to zwykle mniejsze miejscowości, które nie posiadają wysoko postawionego rangą klubu piłkarskiego. Największe miasto w Polsce, Warszawa, nie posiada już klubu żużlowego, a jedyna oznaka tego sportu jest widoczna raz do roku podczas Grand Prix. Runda mistrzostw w tym mieście od kilku lat kończy się z sukcesem, ale nie da się ukryć, że przez kompromitację, która miała miejsce na tym stadionie w 2015 roku, zawody w stolicy Polski nadal owiane są złą sławą. Dużą frekwencją na stadionach mimo wielkiego miasta nie mogą się pochwalić w Poznaniu, a także w Łodzi, a jeśli chodzi o takie miasta jak Białystok czy Szczecin, tam sport ten nie jest prawie nikomu znany.
Jeśli przyjrzymy się głębiej kondycji żużla w Polsce, znajdziemy o wiele więcej złożonych kłopotów. Problemy finansowe wielu klubów, które ledwo wiążą koniec z końcem, albo fakt, że popularność sportu przeniosła się na południowy wschód do Lublina czy Krosna, których stadiony nie są gotowe przyjąć takiej ilości kibiców. Stadion Lublina może pomieścić maksymalnie 9302 widzów, przy czym zainteresowanie przyjścia na stadion mogłoby być dwukrotnie większe. Stadion Wilków Krosno pojmuje 7000 kibiców i mimo porażek w większości meczów, w niemal każdym spotkaniu był osiągnięty komplet widzów, więc mimo zwiększonego zainteresowania kibice i tak nie mają możliwości obejrzenia meczu na żywo. Żużel bardziej popularny jest w mniejszych miejscowościach, a stadiony są zazwyczaj położone na uboczu miasta. O ile mogłoby się wydawać, że jest to duży problem dla rozwoju żużla w Polsce, to okazuje się, że za granicą sytuacja wygląda jeszcze nieciekawiej. Przenieśmy się do Danii, czyli najbardziej utytułowanego drużynowo narodu na świecie. Populacja kraju wynosi 6 milionów ludzi, a najpopularniejsze kluby w tym rejonie znajdują się w Holsted, Slangerup, Esbjerg i Vojens. Łączna liczba mieszkańców z tych miast wynosi 131 tysięcy, z czego aż 88% to mieszkańcy Esbjerg, przy czym trzeba zwrócić uwagę, że stadion tego klubu oddalony jest o 10 km od miasta. Stadion w Holsted mieści się dosłownie w szczerym polu, natomiast tory w Slangerup i Vojens znajdują się na uboczach miejscowości. Trudno zatem nie stwierdzić, że żużel w Danii jest jeszcze bardziej niszowym sportem niż w Polsce. Sytuacja w Szwecji także do najciekawszych nie należy, gdyż prawie wszystkie umiejscowione tam stadiony znajdują się niedaleko małych miast wśród lasów. Trzeba także wziąć pod uwagę fakt, że Szwecję zamieszkuje obecnie 10,5 miliona mieszkańców, co nie jest dużą ilością, biorąc pod uwagę, że mają oni drugą najlepszą ligę świata.
Co warte zauważenia, ogromną ilość zawodników startujących w tej lidze stanowią Polacy, więc nowych twarzy, które mogłyby popchać szwedzki żużel do przodu, jest znacznie mniej.
Natomiast jeśli chodzi o Niemcy, w tym kraju mieszkańców jest znacznie więcej, bo aż 83 miliony, ale fakt, że ich liga posiada zaledwie 4 zespoły, a najlepszy klub jeździ w lidze polskiej, świadczy o małym zaangażowaniu Niemców w ten sport.
W trakcie researchu okazało się, że ośrodków żużlowych w Niemczech jest naprawdę dużo, jednak nie są to zbyt rozbudowane i popularne tory. Nie zmienia to jednak faktu, że istnieje spory potencjał na rozwój ligi przy odpowiednim zaangażowaniu finansowym, a więcej będzie o tym w trzeciej części serii.
Taka sama ilość zespołów jest w Czechach, a populacja tego kraju jest podobna do tej w Szwecji. Wymienione ligi są najbardziej znaczącymi ligami w Europie. Warto też zwrócić uwagę na rozgrywki we Francji, gdzie przyjeżdżają także Brytyjczycy czy Holendrzy. Jednak poza tym żużel istnieje zaledwie w kilku krajach i to w śladowych ilościach. Nic nie wskazuje na to, żeby cokolwiek miało się zmienić. Została do poruszenia kwestia jeszcze jednego państwa, które przez dziesiątki lat było wzorem do naśladowania, a żużel obok piłki nożnej był najpopularniejszym sportem w kraju. Mowa o Wielkiej Brytanii.
Temat upadku żużla w kolebce tej dyscypliny nadaje się na osobny odcinek, ponieważ jest mnóstwo drobnych problemów, które składają się na jeden wielki, jakim jest powolny, ale konsekwentny zanik speedwaya w tym kraju. Świadczy o tym na przykład frekwencja na Grand Prix w Cardiff, która z roku na rok jest coraz niższa, przez co za niedługo zawody na tym stadionie już całkowicie stracą jakikolwiek klimat sportowego święta. Skutkiem wielu złych decyzji jest coraz mniejsza ilość dobrych brytyjskich zawodników, a także niskie zainteresowanie Anglików poniżej 40 roku życia. Dla porównania w latach 70. XX wieku w rozgrywkach ligowych na wyspach brało udział nawet 39 zespołów. Do tego wyniku obecnie nie jest w stanie się zbliżyć nawet Polska, gdyż w 2024 roku prawdopodobnie wystąpi 21 polskich drużyn. Na dzień dzisiejszy w Anglii startuje już tylko 16 zespołów, więc jeśli liczba ta będzie się dalej pomniejszać, będą oni zmuszeni przeprowadzać rozgrywki tylko w jednej, większej lidze. Z przykrych ciekawostek dodam, że stadion Coventry Bees obecnie popada w ruinę i jest miejscem schronienia dla bezdomnych. Jeśli nic się nie zmieni w tej sprawie, w miejscu legendarnego obiektu powstaną bloki mieszkalne. Temat Grand Prix zostanie szerzej poruszony w następnym odcinku, jednak ciężko nie wspomnieć o tym cyklu ani zdania, skoro koncentrujemy się na Europie, bowiem 11 z 11 rund odbędzie się właśnie na tym kontynencie, z czego aż 4 w Polsce. Nie jest to na pewno dobry krok dla rozwoju tego sportu, jednak największym absurdem jest fakt, że pierwsza runda cyklu startuje w Chorwacji, kraju, który nie posiada ani jednego żużlowca, dlatego w ramach dzikiej karty startuje tam Słoweniec Matej Żagar. Gdy zawody odbywają się w Chorwacji, można odnieść wrażenie, że większość kibiców na stadionie to sympatycy z Polski. Położenie stadionu wbrew pozorom nie jest atrakcyjne dla turystów, ponieważ Goričan jest jednym z najbardziej wysuniętych na północ miast w tym kraju i leży tuż przy granicy z Węgrami. Nieoczywistym problemem rozwoju, a raczej upadku czarnego sportu okazuje się konflikt zbrojny na Ukrainie. Ze względu na to, że sport ten uprawiany jest na wysokim poziomie zaledwie w kilku państwach, odcięcie Rosji od światowego żużla jest dużą stratą zarówno dla poziomu, jak i różnorodności. Nie mamy nowych zawodników z tego kraju, a jedyni jeżdżący zawodnicy pod polską flagą nie mają możliwości brać udziału w takich zawodach jak Mistrzostwa Europy lub Mistrzostwa Świata. Trzeba również pamiętać, że na Ukrainie także szkolili się wartościowi zawodnicy i raz na kilka lat zaskakiwali oni nawet w polskiej Ekstralidze. Obecnie najmłodszym Ukraińcem z dużym potencjałem jest Nazar Parnicki, który swoją karierę kontynuuje w Lesznie. Jednak przez inwazję szkolenie zawodników w tym rejonie świata przez wiele następnych lat będzie niemożliwe. Biorąc pod uwagę, jak mało krajów jest zaangażowanych w ten sport, strata po czasie będzie jeszcze mocniej widoczna.
Oczywistym jest to, że żużel jest sportem wymagającym pod względem finansowym. Sponsorzy płacą klubom duże pieniądze, żeby ich baner był wyświetlany w telewizji, a bez wykupionego przez kibiców abonamentu oglądanie żużla na żywo jest często niemożliwe. Co zatem musi zrobić kibic, żeby móc oglądać swoją ulubioną ekstraligową drużynę? Rozpoczyna się wiosna, jest weekend. Czteroosobowa rodzina, która na co dzień nie interesuje się żużlem, wybiera się na stadion. Muszą kupić bilety i ewentualnie program meczowy. Po drodze jest pełno stoisk z gadżetami klubowymi, a także z pachnącym jedzeniem. Mecz trwa zwykle około 2 godzin, więc bardzo możliwe, że ktoś z czwórki zgłodnieje albo komuś zachce się pić. Cena jednej kiełbasy na wielu stadionach wynosi już 20 zł, tak samo jak frytki. Za zwykłą wodę trzeba zapłacić koło 8 zł. W ten sposób wyjście na stadion wynosi całą rodzinę niemałą sumę pieniędzy, a to tylko jeden mecz ligowy. Jeśli zainteresowaliby się bardziej tą dyscypliną i chcieliby oni obejrzeć wszystkie mecze wyjazdowe swojej drużyny, byliby zmuszeni wykupić dwa abonamenty w Kanał Plus i Eleven Sports, a mowa tu tylko o rozgrywkach ligowych, bo za obejrzenie Grand Prix w Polsce trzeba także zapłacić. Jak można zauważyć, jest to uciążliwe już dla zagorzałych kibiców Speedwaya, więc w jaki sposób takie coś ma zachęcić nowych potencjalnych kibiców, którzy muszą wydawać duże ilości pieniędzy? Taki stan rzeczy także źle wpływa na frekwencję na stadionie, a to przecież najwyższa klasa rozgrywkowa na świecie. Podsumowując, żużel nie może przyciągnąć nowych kibiców, gdyż za wszystko na każdym kroku trzeba płacić. Wbrew pozorom kluby wcale na tym nie zyskują, ale o tym powiem więcej w trzeciej części tej serii.
Powodów, dla których żużel nie rozwija się tak jak powinien, jest zdecydowanie więcej do omówienia niż mogłoby się wydawać i przy dokładniejszej analizie materiał mógłby być znacznie dłuższy. Pay-per-view za sparingi zamiast bezpłatnej promocji sportu, fakt, że mecze poza Polską odbywają się w tygodniu, przez co kibice często nie są w stanie przyjechać na oddalony od miasta stadion, albo to, że zawodnicy wydają coraz większe pieniądze na sprzęt, przez co nowi żużlowcy z całego świata nie są w stanie dorównywać polskim zawodnikom, to tylko część kolejnych trudnych do rozwiązania problemów. Jeśli nikt z wystarczającym budżetem i dobrymi pomysłami nie weźmie się za tą dyscyplinę, uważam, że ciężko będzie o jakąkolwiek zmianę we wszystkich wspomnianych w tym odcinku kwestiach.